Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
O, dobra. Trzeci rajd i pierwszy raz jestem uczestnikiem. I właśnie zapoznamy się teraz z trasą. Jak to się dzieje. Nie wiem, czy będzie ścigał z spalinówkami, bo nie ma sens chyba swoim X-em, ale na czas to chciałbym nawet sam dla siebie zrozumieć, za ile ten odcinek 1/4 mili zrobimy. No i niestety zaczęło padać na ekozlocie. Trudno. Włodzimierz Ziętarski normalno siedzę pod daszkiem na scenie, a ludzi to wszyscy <laughs> pouciekali. Nie wiem teraz, jak będę robił te wyścigi. Trudno. Ślisko. Mam prawie slikie opony. Dzisiaj pierwszy raz za 2, prawie 3 miesiące włączałem ten tryb Insane. Gdzie to jest? Jazda? O, to jest. Ok, Insane Plus, dalej włączony. I pierwszy raz zobaczyłem to, jak włączać właśnie tryb startu. Czyli lewą nogą, nie prawą, lewą mocno pedał hamulca. Później zaciskam gaz też w pół do samego Wcisnąć do samego końca i jak pojawi się tryb start włączony, właśnie tu mi wyskakiwał, to wtedy odpuszczasz hamulec i samochód lecę. Właśnie to spróbowałem, aż mi ręce się drżali. <laughs> Żony telefon wypał, nie wiem, będzie to nagrywane, ale tam już emocji był szkwał, także tam się bez takich słówek, których nie wolno mówić, <laughs> nie obeszło się bez tego. Kurczę, niestety deszcz i teraz nie wiem jak będziemy dalej, bo chciałem to 1/4 mili zrobić na czas, specjalnie to wszystko. Chociaż nie wiem, jak mam 40% baterii, to może się będzie troszeczkę obniżona moc, ale zobaczymy, co nam wykres pokaże. <laughs> Po prostu nie starczyło nam odcinków, czyli tak, dobra, idziemy na 10 km. O, i teraz mamy. Po prostu jeszcze takich u mnie nie było odcinków, naprawdę. Tam już były wszystkie te pewnie nie 600 watów, a było normalnie 700, 800. Proszę zobaczyć. Super, no ale tak na 50 to jednak nie będzie. Aha, będzie widać i teraz tak, nie, no tak, no za 60, czyli 70 było. 700, 700, przepraszam. Fajnie. Już po deszczu.
I on ma ponad 20 lat.
Cieszę się mi bezmiernie, że dzisiaj mamy wszystkie modele, które są teraz Tesla produkuje.
Przeciwnicy, jeżeli piloti są oczywiście. Auto ma ponad 20 lat, elektryczny i cały czas jeździ.
I model 3, i model S, i nawet model Y. To wczoraj, przed samym wieczorem udało się prezesu Igoru i wiceprezesu Marcinu wyrwać to.
Co nam jeszcze powie? O, idą.
Oficjalnej Tesla tu właśnie w Ząbkach, to znakomicie, że oficjalny salon Tesla jest tu w Ząbkach i już 5 lat EKOZLOT już robi swoje i rajdy, i zloty.
Zapraszamy wszystkich, się ścigali na scenę.
Od pierwszego zlotu jestem z nimi. Także bardzo gorąco polecam.
Wszystkich kierowców.
I szkoda, że ten deszcz, bo właśnie chciałem robić wyścigi i teraz się boję.
Давай, іди, тебе звуть.
Syrenka, która już od pierwszego zlotu uczestniczy, wszyscy ją znają i 5 razy była już tutaj. A tu malucha, maluch elektryczny, to już przerobiony. Zielone tablice to znaczy elektryk. A to jest właściciel. Ale jazda! Elektryk niestety odstaje. Dlaczego? Bo ma motor od Dla SUV nie ma konkurencji, także będą dwa elektryki. Audi, Mercedes. Poszła. No, zawalił, zawalił. <laughs> Walnął, walnął w barierki. Masakra. Ajajaj. No trudno. Za mocno, za mocno jechał. Ale chyba nic mocnego się nie stało.
Coś tam lekko z przodu.
Nie, ale... A, jedna kamera poszła? Trudno. Ajajaj. Szkoda, szkoda. Nie, no. Właśnie na tak ślisko to można było się spodziewać. Kurczę, szkoda. Takie coś to trzeba nagrać. Ale się pogodka zrobiła. Fajna. Jak te.
No i mamy Volkswagena ID4 i mamy Subaru.
Super, co?
Dzisiaj pierwszy raz to w ogóle, wiesz, włączam. Najpierw lewą hamulec, nie?
Mhm.
Później prawą gaz i jak się pojawi tryb startu włączony, on się nawet tak troszeczkę drgnie samochód i wtedy już, wiesz, odpuszczasz hamulec i jazda.
Bujnie. O, elektryczny ustaw.
No, no.
Dobra, czekamy na drona. Ok? 2, 1, start. Ok? Taki i ty.
No dobra.
Ok, dron?
Hamuj, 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 hamuj. Dobrze. I tu na powolutku, powolutku. To jest ślisko. Ale czad. Ja mam dreszcze. <laughs>
Jest moc, co?
No, to wiesz, w takim ciężkim, dużym aucie.
Czekaj, czekaj. Okej.
Jest dron.
Dobra.
Hamuj, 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 hamuj cały czas. Dobra. Jest. No i git, gratulacje.
On wcześniej startował, ale jednak ja go zrobię.
Tak, tak, mam to. Dobra, kończę film.
Siemka.
Na drona czekamy.
Dobra. Tak, czekaj, to musimy włączyć te. Słucham?
Czy widzisz go?
No nie? Spokojnie.
No właśnie ja...
A, dobra.
Aparatu, żeby nie rozjechać.
No. Czekaj, czekaj, nie! Nie, nie, nie! Czekaj! No, to teraz. Można. Dawaj.
Jest?
Tak.
Okej.
Hamuj. Kurczę, prawie nas doszedł.
No.
Ale to ciekawe, że w trakcie zaczął dochodzić.
No. Ja mam łyse opony, ja mam, wiesz, 30% baterii, ale spoko.
No to zabawa, no najważniejsze.
No.
Tak, właśnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj, wraca. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Ja muszę włączyć ten tryb start. Nie da się tak.
Ja tylko odpuściłem przecież.
Nic nie daje? Naprawdę?
Ja bym cię wyprzedził, tylko nie wiedziałem, dokąd jechać, wiesz.
No tak.
Nalepki pozerwało.
Tak? Dobra, no to ja bez tego trybu.
Za szybko jeździsz.
Bez tego trybu, dawaj.
Masz nalepki zerwa.
Tak?
Ale zabuksował teraz.
No, a jednak daje ten tryb coś.
Daję, daję. O, <laughs> się nie boi chłopak. Ten awaryjny. <laughs> Dobrze. No właśnie, bo tu kurczę by się cmoknął, jakby pojechał jeden pod prąd.
No. Tak.
Ale ledwo wyhamował przed tym rondem, powiem ci.
No tak.
No dobra.
Nie, jednak daje ten tryb.
Daję, daję, bo koła nam podskakiwały.
Tak, a wtedy nie. Wtedy jakoś ono tak trzymało, no fajnie.
A wtedy nic, ładnie poszedł, nie? O, poczekaj, bo maluch stoi.
Zapraszamy uczestników rajdu na scenę.
Dziękuję.
Dobra, kończę film.
30%.
Poznania tych Białegostoku, Krakowa, Rzeszowa, Wrocławia.
Tak, tak. Daję ten tryb. Ja nie ślizgnąłem w ogóle jak z tego startu, a tutaj ślizgało.
No i proszę Państwa, jesteśmy też stolicą ekologicznych samochodów.
Nie, wystarczy, dzięki.
To był Sergiusz Tesla Model X, Tesla Model S. Z czym się dzisiaj ten Sergiusz nie ścigał, ze wszystkimi wygrał. A więc jak najbardziej zasłużony puchar i dyplom dla Sergiusza.
Gratulacje.
Sergiusz jest to człowiek, który kocha Teslę od samego urodzenia i Tesli urodzenia i swojego.
No właśnie chciałam zapytać, czy jego urodzenie.
Tak. I spełnia marzenia i Tesla, i Sergiusz, może parę słów, bo ty jesteś wyjątkowym człowiekiem.
To oddaj mikrofon.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Już jestem od pierwszego zlotu z Marcinem. Jeszcze byliśmy tutaj w tym parku. Bez rajdu, bez niczego, ale cieszę się bezmiernie, że tyle elektryków już mamy dzisiaj. Wszystkich marek, no fajnie, naprawdę super. Podziękowanie wielkie organizatorom, wam, Igoru, tobie, wszystkim burmistrzu. Jestem szczęśliwy naprawdę, także
A niech pan powie Tesla, bo. Mało czasu. Jedno słowo, bo jaka jest?
mogę gadać o Tesli
Właśnie
No jedno słowo.
godzinami, naprawdę mogę gadać Tesla, bo to jest nie tylko samochód, a to po prostu jest tryb życia, naprawdę.
zakochałem.
Dla mnie to jest ekozlot, eko tryb i
Widać po panu, że to piękne życie.
To jest w ogóle styl życia. Gratulacje.
tak, to jest.
Super. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Dziękujemy.
A ja pamiętam, jak Sergiusz jechał na nasz pierwszy zlot i zapytał mnie się przez telefon, a wtedy się w ogóle nie znaliśmy, czy na pewno będą jakieś auta elektryczne. <laughs> Bo jechał z ładowarką do aut elektrycznych, więc no, to była nasza pierwsza rozmowa i cieszę się, że do tej jego już 5 lat się znamy i 5 lat to wszystko razem rozwijamy. Następna para.
Witamy.
No i na koniec ten
Jamendo.com.
grafik zużycia energii. To jest po prostu Kilimandżaro, Everest.
Jamendo.com.
No i po zlocie i po rajdach musimy naładować.
Jamendo.com.
Energia wlatuje pięknie.
Jamendo.com.
Supercharger Tesla. Subskrybujcie kanał.
Jamendo.com.
Będzie dużo więcej wydarzeń podobnych tych, co dzisiaj oglądaliście.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.